O, witamy z Bałtowa.
To wszystko ma.
A, pożyczyłem sobie rower i wieczorkiem wyskoczyłem na 18-kilometrową przejażdżkę po okolicy Bałtowa. Taką pętelkę sobie zrobię. No słuchajcie, wypierdoliłem się jak... Przepraszam, wywróciłem się jak żółtodziób. Kurczę, był skręt w lewo, przyhamowałem, pech chciał, że akurat nie przednim hamulcem ostrym jak żyleta. Przeleciałem jak rozkrwawiłem nogę. Pożyczony rower, kurczę, manetka okryciem uchwytu trochę przetarte, siodełko przetarte, osłona łańcucha pęknięta. Kurde, po prostu, no idiota, po prostu ciężki idiota ze mnie po prostu. No brak mi słów po prostu, kurczę. No słuchajcie, w takim jestem terenie. Przeanalizowałem sobie ten wypadek. I to przyczyną jest nieznajomość roweru. Po prostu ten rower ma dużo większe szybkości, ma większe koła, inne przełożenia, to jest rower trekkingowy. No i ma przedni amortyzator. I to mnie zaskoczyło po prostu, jak przyhamowałem nawet tylko przednim hamulcem, to z taką siłą, przy takiej szybkości na moim rowerze, przy sztywnej ramie, bez przedniego amortyzatora, nic by mi się nie stało. A tutaj po prostu hamulec jest ostrzejszy, przygiął się na amortyzatorach, czyli środek ciężkości mi się obniżył i po prostu tylne koło mnie nakryło. No, oczywiście nie powinienem takiego błędu zrobić. Powinienem najpierw rozpoznać rower, a potem brać się za prowadzenie jedną ręką, a drugą nagrywanie. No, źle, krew mi poszła z kolana i z łokcia.
Och, psy szczekały za mną, tylko kurczę, czując krew. No ale teren ładny. Mam jeszcze niecałe 10 km do końca. 7,5 km na 20:35 mam być na miejscu. Na razie.